Hej, witam w czwartym odcinku poradników do grafiki inżynierskiej. Dzisiaj jest wielki dzień. Skończyliśmy wreszcie przecinania brył. To oczywiście wróci, nie myślcie, że będzie tak łatwo, ale dzisiejsze ćwiczenie jest bardzo proste. Mianowicie musimy narysować płytkę i ją zwymiarować. Do tego dostajecie jeszcze instrukcję, więc całość będzie skandalicznie prosta. Jeżeli nawet tego nie obejrzycie, to możecie przeczytać instrukcję i sobie tak czy siak poradzicie. Całe ćwiczenie zaczyna się od narysowania prostokąta o wymiarach 50 na 60. Następnie z jakiegoś powodu proszę, żeby to rozbić, dlatego zaznaczamy sobie figurę, klikamy tutaj, rozbij. I dzięki temu zamiast mieć jeden prostokąt mamy 4 linie. Więc spoko rzecz. Następnie poznajemy dwa nowe narzędzia. Jedno to jest zaokrąglanie, tutaj, a drugie to będzie fazowanie. Zacznijmy od zaokrąglania. Dzięki temu możemy zaznaczyć sobie dwie linie i to zaokrąglić, ale nie podaliśmy jeszcze żadnego promienia, dlatego klikamy tutaj i wpisujemy promień, jaki jest w zadaniu. Bodajże tam jest 8. I wybieramy pierwszy element i drugi element. Takie proste. Następnie fazowanie. Wybieramy tutaj narzędzie fazuj. Wybieramy fazy, w tym przypadku 5. I teraz wybieramy z drugiej strony. Tutaj jest symetrycznie, więc to też będzie 5. Wybieramy pierwszy i drugi element. Mamy fazowanie. Następnie warstwą osie rysujemy linię 25 od tego rogu na długość 50 oraz linię od tego rogu na 25 i na długość 40. Nie wiem, czy będzie trzeba przesunąć te osie tak, żeby były tutaj równo, ale jak coś, to właśnie pokazałem, jak to zrobić. Ja będę rysował tak, jeżeli nie, to po prostu pomińcie ten krok. Teraz wybieramy kontur, okrąg, średnica i rysujemy stąd na średnicę 30. I to robimy osiami. Przepraszam, osiami to robimy. Następnie rysujemy tutaj kółko o średnicy 10, tym razem konturem 10. I poznajemy nowe narzędzie, mianowicie szyk. Szyk jest bardzo przydatny, bo nie musimy robić czegoś, mamy później narysować tu, tu i tu. Więc zamiast rysować 1, 2, 3, to po prostu klikamy cyk, wybieramy narzędzie szyk i wybieramy biegunowy. Wybrać środek i dzięki temu powstanie Wam szyk. Czyli jeszcze raz, zaznaczamy punkt, klikamy szyk, zaznaczamy punkt środkowy i mamy. Później wybieramy elementy, w tym przypadku to będzie 4 i dzięki temu nam się to ładnie ustawia. No i możemy kliknąć zamknij szyk albo Enter i działa. Jeżeli chcecie coś później zmienić, to klikacie edytuj źródło. Wtedy możecie zmienić, czyli klikacie sobie tu. Na przykład można by to trochę zmniejszyć i wtedy nam się wszystko zmienia. Jest to przydatne na dalszych lekcjach, jeżeli coś sfrajerzycie. No i cofnijmy. Dobrze, jeżeli dojdziecie do czegoś takiego, to znaczy nie możecie nic innego narysować i tak dalej, co mi się kiedyś brutalnie przydarzyło i wam się wszystko frajerzy i już chcecie zamykać to i robić od nowa, to tutaj jest magiczny przycisk zapisz zmiany albo cofnij zmiany. Dobrze, przechodzimy do następnego elementu, czyli narysowanie tego trójkąta. Znanym narzędziem wielobok robimy, to będzie trójkąt, czyli wpisujemy trójkę, środek wpisany w okrąg i rysujemy sobie tak. Dociągnijcie tutaj, to jest odpowiednia odległość. Później zaznaczamy, przesuń, wybieramy tutaj ważne środek trójkąta, bo jeżeli wybierzecie gdzieś indziej, to Wam się to źle przesunie. Wybieramy i przesuwamy pionowo w górę tu. Następnie wybieramy narzędzie utnij. Możecie wybrać tu, ale ciągnięcie tej myszki co chwilę tu, tam jest wolne. Dlatego polecam nauczyć się klikać U, T, Enter. Dzięki temu możecie szybko sobie ucinać bez żadnych problemów. Jakby wychodzimy z narzędzia utnij Escape'em. I ten rzut płytki jest gotowy. Zrobiliście to w 3 minuty. Gratuluję. Teraz pora na przekrój. Przekrój robi się narzędziem prostokąt. Zaczniemy sobie gdzieś tu. Klikniemy 5, Tab i przeciągniemy na dobrą wysokość. Już mamy szybko prostokąt zrobiony. Następnie musimy przenieść tą oś, tą oś i tą oś. Więc wybieramy narzędzie osie, L Enter. Radzę zacząć odtąd. Zaraz wytłumaczę dlaczego. W instrukcji jest, żeby przenieść 3 osie, narysować wszystkie linie przekroju, ale jest to wolne, dlatego robicie to w ten sposób, że przenosicie sobie oś stąd. Nie muszą być idealnej długości, jakby nie przejmujcie się, to tylko osie. Później wybieramy kontur. W tej odległości przenosimy linię.
Z tej odległości przenosimy linię i zaznaczamy te trzy elementy od razu. Jeżeli spróbujecie robić to jakoś tak z lewej strony, to musicie zaznaczyć całość, ale dobrym sposobem jest zaznaczanie w ten sposób i wtedy, jeżeli jakkolwiek naruszycie po prostu jakikolwiek element tym zielonym zaznaczaniem, to Wam się to od razu zaznaczy. Jeżeli mielibyście bardziej skomplikowaną płytkę, to możecie mieć z tym problem. Dlatego warto robić to tym sposobem. Ja jeszcze sobie tutaj poprawię tą oś, bo mnie po prostu denerwuje. Chyba nie trzeba. I później zaznaczamy jeszcze raz. I później narzędziem lustro wybieramy sobie ten punkt osi, ten punkt osi, Enter. I mamy już drugi otwór gotowy. Szybko, sprawnie. Oszczędzamy dużo czasu. Kozacko. Później jeszcze robimy linię stąd i kreskujemy. Jak się robi kreskowanie? Wybieramy warstwę kreskowania, wybieramy narzędzie kreskowania i zaznaczamy punkty. Pyk, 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 pyk. Wybieramy skośne i klikamy Enter. Ważna rzecz na przyszłość. Jak tutaj widzieliście, kreskowałem, musiałem zaznaczyć ten punkt i ten punkt. Ale jeśli chciałbym być bardzo efektywny, co się przydaje później, wyłączacie sobie osie i w późniejszych wyłączacie sobie gwinty, wyłączacie sobie grubą, czy tam przekrój i dzięki temu robicie dużo mniej kliknięć. Teraz to się wydaje śmieszne, ale to naprawdę oszczędza dużo czasu, szczególnie w drugim semestrze. I po czymś takim sobie kulturalnie wyłączamy. Mamy już kreskowanie, ale oczywiście wypadałoby zrobić linię przekroju. Dlatego bierzemy linię grubą, narzędzie linii i ja sobie gdzieś tutaj postawię. Ja zawsze daję wysokość 5, inni dają inaczej, mało mnie to obchodzi. Tutaj można dawać różne linie. I teraz szybkie wytłumaczenie, o co chodzi. Żółte linie pokazują nam, gdzie jest to przecięcie. Ten przypadek jest najprostszym przecięciem, jakie może być. Po prostu prosta linia. Ale jeżeli chciałbym na przykład pokazać jeszcze ten otwór z jakiegoś powodu, to zrobiłbym tak, że przeprowadziłbym linię cięcia, a przepraszam, przyciąganie punktów.
Przeprowadziłbym linię cięcia jakoś w ten sposób. I to samo lustrzanie. To cięcie pokazywałoby mi cięcie jakby tu, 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 tu i tu. Więc mógłbym na tym przekroju pokazać jeszcze ten otwór. I teraz ważna rzecz. Literki. Literki nie są tak oczywiste, jakby się to mogło wydawać. Ważne jest, z której strony dacie literki. Więc zamieniamy na opis bodajże. Choć zdarzało mi się to chyba pisać grubą i nie dostawałem ujemnych punktów, ale warto to robić opisem. Wybieramy narzędzie tekst i klikamy sobie gdzieś tu. Cyk. I piszemy sobie A. Możliwe, że u Was jest jakaś ładniejsza czcionka, ale nikogo to autentycznie nie obchodzi. To samo robimy w tym miejscu. Jeżeli jesteście leniwi, to możecie kopiować to i przenieść tu. Jeszcze żeby Wam nie motać, usunę tę linię przekroju. I teraz jest to poprawne, bo literki są po prawej, a rzut jest po lewej. I pokazuje to tak, jakby trzeba było. Ale dajmy na to inną sytuację. Jeżeli ten rzut, ten przekrój przeniósłbym na tą stronę, to w adnotacji mielibyście tutaj takie wielkie kółko i podpis błędy rzutowania. Chodzi o to, że jeżeli literki są po prawej stronie, to rzut musi być po lewej. Jak to łatwo zapamiętać? Wyobraźcie sobie, że literka to jesteście wy, którzy stoicie tutaj, widać wasz profil. Albo czekajcie, ja włączę kamerkę. O, będzie pierwszy edytowany film z kamerką i AutoCADem. O, ale ja mam pomysł. Najłatwiej to jest chyba zrozumieć w ten sposób, że no serio, jesteście literką, patrzycie w stronę tego żółtego przecięcia. Jeżeli weźmiecie tą część i rozerwiecie ją na linii tego żółtego cięcia, to na nią patrzycie albo z tej strony, albo z tej strony, w zależności gdzie jest literka. To jest tak, jakbyście stali tu, patrzyli w tą stronę. Widzicie wszystko, co jest na tej stronie. Więc jeżeli tutaj byłaby taka krawędź, o, nawet narysowałem, ale tutaj by jej nie było, to z tej strony cięcie wyglądałoby w ten sposób.
Jeżeli literki byłyby z drugiej strony i stałbym tak, to wtedy nie widzę tej krawędzi. Wtedy to się troszeczkę zmienia. Takie wytłumaczenie, mam nadzieję, że będzie wystarczające, żebyście przetrwali nie tylko ten semestr. Bo często są takie błędy. Ja aż do teraz w zasadzie nie zrozumiałem, kiedy stawiam jak literki i co to znaczy, ale mam nadzieję, że wy nie popełnicie moich błędów. Wracamy do kada. Dobra, jesteśmy już w naszym standardowym rysunku, który będzie na zajęciach. Przekroje macie już wytłumaczone, dlatego pora na wymiarowanie. Wymiarowanie też nie jest najprostszą rzeczą. Chodzi o to, żebyście napisali wszystkie wymiary, które są potrzebne do wykonania elementu, ale nie naćkali ich w każdym możliwym miejscu. Prowadzący zawsze zostawiają na Was pułapkę, żebyście panikowali. Bo jak pamiętacie, ten wymiar ma 60, a jeżeli teraz sobie kliknę wymiar liniowy i zaznaczę, to pokazuje jakieś chore liczby. Co to się w ogóle dzieje? Dlaczego tu jest 120 jakieś zera? Otóż, pierwsze co robimy przed wymiarowaniem, to klikamy opis, ISO 25, zarządzaj stylami wymiarowania, zmień, wybieramy skalę 1 oraz pomijanie zera końcowego. Przez to zamiast wymiaru 120 coś tam, coś tam, coś tam, będziecie mieć wymiar 60, bez żadnych zer. Już pokazuję. Klikamy OK, klikamy zamknij, klikamy WL, bo to jest największa oszczędność czasu na wszystkich zajęciach. Zamiast klikać narzędzia główne, latać tu wymiar, tu wymiar, tu wymiar, klikacie po prostu WL, Enter, jest szybciej. I teraz widać, jakie mam piękne, ładne, okrągłe wymiary. Dobrze. Jeszcze ważna rzecz co do przekrojów. Trzeba je podpisywać. Czyli tutaj wybieramy tekst, cyk i piszemy A myślnik A. Pamiętajcie, że duże, myślnik, bez żadnych spacji. Dobrze, zabierzmy się za wymiarowanie. Wybieramy warstwę wymiary i pierwszą rzeczą, którą robimy, To jest wymiary najbliżej w zasadzie. Co jest tutaj najważniejsze? Tutaj mamy po jakimś okręgu, który ma środek wyznaczany przez tę linię. Więc co robimy? WL, Enter i zaznaczamy od którejś krawędzi. Tutaj mamy ładną, kanciastą krawędź, więc od niej będzie łatwo. I tutaj względem wszystkich książek trzeba się oddalić 10 mm. Następnie wyznaczymy tą oś. I tutaj, pamiętajcie, bierzemy zawsze od zewnętrznych krawędzi, czyli tutaj wymiar kliknąłem od tego rogu, a nie od tego rogu na przykład. I jeżeli zaznaczam od osi, to zaznaczam od osi. Czyli w tym przypadku zaznaczam tutaj róg i nie klikam gdzieś tu, tylko klikam od końca osi. Przeciągam ponownie na 10 mm, przepraszam. A już mamy to zwymiarowane. Średnicę tych okręgów i średnicę tego okręgu będzie ciężko zwymiarować na tym rysunku ładnie, dlatego posłużymy się tym. Ale zostały jeszcze dwie rzeczy. Mianowicie odległość od tej osi mamy i w tej osi jest ten trójkąt, więc nie robimy tutaj kolejnego wymiaru, ale musimy zaznaczyć, na jaką głębokość to ma się wciąć. Dlatego bierzemy kolejny WL Enter, zaznaczamy tutaj koniec i zaznaczamy tu. Mam Was. Zrobiłem celowo błąd. Mianowicie, jak mówiłem, zaznaczamy od krawędzi zewnętrznych, czyli od tego punktu. I zaznaczamy 10. Teraz ciężko by było znowu wpisywać tu 10 i tak dalej, dlatego możemy sobie ładnie przeciągnąć do tego punktu. Jest super. Następnie musimy zwymiarować fazowanie i zaokrąglenie. W tym przypadku to już nie będzie wymiar liniowy, bo ciężko jest trochę zwymiarować okrąg w ten sposób. Dlatego wybieramy tutaj promień. Nie zaznaczamy i klikamy Enter. I bodajże, jeżeli to jest symetrycznie tak zaokrąglone, to tyle wystarczy. Ale jeżeli trzeba by... Narysuję szybko przykład. Ale jeżeli byśmy mieli takie zaokrąglenie, że to nie jest symetrycznie, środek tego okręgu jest gdzieś tutaj, to w tym przypadku jestem niemalże pewien, że trzeba narysować osie. W ten sposób, że robimy linię.
Coś w tym stylu, tylko że to osiami. Ale to chyba jest gdzieś tam na dalszych zajęciach. Więc w tym przypadku chyba nie trzeba. Rzućcie okiem na instrukcji. Następnie fazowanie. I fazowanie jest strasznie proste do zwymiarowania. Po prostu pyk i pyk. I tutaj robię na oko. W sensie autentycznie. Nikt was nie będzie za to ścigał, jak będziecie robić na oko. Macie 2 godziny na zrobienie rysunku i zwymiarowania go. Nikt nie będzie patrzył na to, czy to jest 5, 7 czy 9 mm. Może na pierwszych zajęciach warto się postarać, ale mi się nie chce. Następnie musimy tutaj dodać to x 45 stopni. Jak to robimy? Zaznaczamy wymiar, klikamy prawym i schodzimy do właściwości. Dzięki temu pojawia nam się tutaj takie magiczne okienko. Jest tutaj masa rzeczy. Schodzimy gdzieś tak pod prawie koniec do kategorii jednostki podstawowe i dajemy przyrostek wymiaru. Przedrostek to będzie dodawanie przed, przyrostek będzie dodawanie za. I tutaj piszemy x45 i wstawiamy symbol stopnia. Najczęstsze symbole mają skróty, czyli procent, procent d to będzie od degree, czyli będą stopnie. Tada! Mamy piękny wymiar. Ale mi się trochę nie podoba, że on tak strasznie wystaje. Dlatego mogę wziąć ten tekst i przesunąć go w tę mańkę. Teraz mam po tej stronie. Następnie będzie wymiary całej bryły, bo jeżeli dostajemy do wykonania taką płytkę, to fajnie by było wiedzieć, jaką płytkę na początku mamy sobie przygotować. Dlatego to jest bardzo istotne, żeby podawać wymiary całych brył. I do tego ważne jest, żeby te wymiary dawać na sam koniec, bo te wymiary muszą być najbardziej zewnętrznymi. Więc w tym przypadku zaznaczam sobie w ten sposób i od tego powinno być 7 mm. Jeżeli Wam coś nie działa fajnie, to możecie przesunąć sobie w to miejsce i później przesunąć jeszcze o 7 mm. Oraz wymiar tutaj zewnętrzny, znowu biorę WL Enter i tutaj się odsunę już na oko. Co jest istotne? Staramy się grupować wymiary, czyli równie dobrze tą dziesiątkę mogłem dać na lewą stronę, albo tą 25 na lewą, ale wolałem to grupować po tej stronie. Ta 5x45 to jest jeszcze do przeżycia, że jest po tej stronie, bo tutaj jest część po lewej, ale jeżeli macie wymiary, to starajcie się je dawać albo na prawo, albo na dół, żeby dwie strony były względnie wolne.
Wymiarowanie to jest porąbana rzecz, zawsze się będą do tego przyczepiać i nigdy nie będziecie wiedzieć, czy jest dobrze, czy nie. Zwymiarujemy teraz po lewej stronie. Pytanie, co tutaj jest istotne? Czego nie jesteśmy w stanie zwymiarować na tym rysunku? Grubości płytki. Dlatego od tego zaczniemy. WL Enter i piszemy sobie piąteczkę. Kolejna rzecz to średnica tych otworów. Teoretycznie dałoby się na tym rzucie, ale dużo wygodniej i bardziej elegancko jest na tym. Dlatego robimy kolejne WL Enter, pyk, pyk i robimy dyszkę. Ale tych otworów jest 4. Pokazaliśmy tylko 2. Więc jak to zrobić? Poza tym z tego rzutu w ogóle nie widać, że to jest otwór okrągły. Mógłby być to kwadratowy. I do tego są przyrostki, przedrostki. Znowu moglibyśmy kliknąć prawy właściwości, ale jak widać, tutaj okno właściwości nadal zostało otwarte. Dlatego zrobimy sobie cyk i automatycznie nam się otwiera. Zaznaczymy sobie wymiar, najdziemy na właściwości, jednostki podstawowe i teraz w przedrostku piszemy bodajże procent, procent C i dzięki temu mamy znaczek phi. Jak to łatwo zapamiętać? Procent, procent C. Circle. Do kół. No i mamy znak średnicy. Ale o nie, zapomnieliśmy, że tych otworów jest 4. Dlatego znowu zaznaczamy wymiar, zjeżdżamy sobie do przedrostków i przed tym wszystkim piszemy sobie 4x. Mamy już ładny, piękny wymiar. W tym miejscu zobaczyliśmy, że pomimo, że rysunki wyglądały ładnie, to teraz nam brakuje trochę miejsca. Dlatego całość zaznaczymy i przesuniemy delikatnie. Do zwymiarowania została nam jeszcze średnica tego okręgu. Więc wybieramy WL Enter, zaznaczamy, pyk, pyk i przeciągamy. Jak widzicie, tutaj jest delikatny błąd. Pomimo, że proponowałem grupować wymiary, to tutaj mamy nieładne przecięcie. I są ku temu narzędzia, żeby takie rzeczy usuwać, ale dużo prościej w tym przypadku jest zrobić wymiar po drugiej stronie płytki. I dzięki temu mamy wszystko ładnie czytelne, brak przecinających się linii, zero problemów.
Wydaje się, że całość jest skończona, ale tutaj ten przekrój A jest ledwo co widoczny i jest przecinany przez wymiary. Dlatego wyłączymy sobie warstwę wymiary. Ważne, żeby teraz włączyć inną warstwę. Klikamy sobie tak i dzięki temu zniknęły nam wszystkie wymiary. One tam nadal są, ale dzięki temu możemy sobie tutaj ładnie zaznaczyć i przesunąć to sobie tak tu na przykład. Włączamy wymiary. No jak widać trochę przesadziłem, dlatego przesunę jednak ociupinkę bliżej. Cyk. Zadanie jest gotowe. Jak widać da się je zrobić w autentycznie 15 minut bez większego problemu. Pamiętajcie tylko, gdzie się zmienia skalę i te pomijanie zera końcowego. Do tego proponuję teraz wejść w formatkę, zmienić to na przyszłość, na skalę 1 pomijanie zera końcowego, zapisać formatkę, żebyście na przyszłych zajęciach nie tracili czasu. Mam nadzieję, że dobrze wytłumaczyłem te przekroje, bo to jest chyba rzecz, która się najbardziej przydaje na tych zajęciach. I w zasadzie to tyle. Sorry, jeżeli ktoś miał ćwiczenia, a nie oglądał poradnika. Mam nadzieję, że sobie poradziliście. I powodzenia w wymiarowaniu. Elo.